Cześć, cześć, siemano, witam was na kolejnym odcinku z Minecrafta. W dzisiejszym odcinku występuje u mnie kto?
Bye bus, siema, co tam u was?
Witam serdecznie administratora craftcube kropka p l. Dzisiaj jest... Stwierdziliśmy, że zrobimy sobie taki jeden challenge, gdzie po prostu się poklepiemy. Kto jest lepszy? Wiadomo, że Bajbus, bo już kapkę mi je przetyrał. No i zobaczymy.
Tak była rozgrzeweczka.
Ma... Masz coś do po-, po-, powiedzenia?
To, że ten cham <laughs> gra cały czas na tarczę. Nie polecam.
<laughs>
To temu lepszy.
Dobra, w opisie macie oczywiście social media, gdzie możecie, możecie mnie zasubskrybować, dodać na Instagrama, wejść na Discorda, gdzie często się udzielam na tym Discordzie. No i oczywiście zasubskrybować i zalajkować odcinek. Dobra, startujemy. No, lecimy.
Nie, no, nie cierpię tego typa.
<laughs> Lecimy, lecimy.
Trafiłem cię.
Ale ja nie miałem tarczy nawet założonej. Ej, gdzie ty?
No tak, ale nie... Zginąłem przez taką dosłownie chwilkę, nie miałeś tarczę i chciałem cię hitnąć siekierą <laughs> i kur- nie trafiłem.
Aha. Dobra, jeszcze raz, e, jeden zero dla KacLi, wiadomo. I lecimy. No nie założyłem tarczy na czas.
Nie, w tych trybach na tarczę to akurat jesteś lepszy. Ja bardziej ogarniam Dedypota i krystale.
Tak, to akurat w późniejszym odcinku zobaczycie, jak mnie pojedzie na te krystale.
Ale podziemia to akurat obydwaj nie potrafimy.
Dobra, dwa zero. L-, dobra, lecimy na kolejny tryb.
Dobra, czekaj, bo tam jest znowu lawa.
O ty. Kurde, ja się aż odzywać nie umiem, taka prawda.
Ja też, spokojnie.
No, możecie kibico-, y, napisać w komentarzach widzowie, kto wygra dzisiejszy odcinek.
Jak, jak, jak wiem, że...
Kurde, zapomniałem o potach.
Jak wiem, że jestem na odcinku, nie, to <laughs> tak ciężko się skupić.
No, ale ten, y, wszystko okej. Montażysta jakoś to weźmie i wiadomo, sklei.
Wiadomo, nie?
Oczywiście pozdrawiamy pana montażystę.
Pozdro serdeczne, przed chwilą z nim gadałem.
<laughs> Poznałeś go. A powiedz ci, że on i tak jest git.
Spoko ziomuś z niego.
Tak, tak. Kurde, ja cię trafić nie umiem. Ale jestem słaby w P V P, naprawdę. Lecimy.
Ty jesteś, do, ty jesteś dobry na tarczę, nie?
No bo to wiesz, dobrze dam a, tarczę i ten. O kurde. O kurde.
Nie, zaraz tę muzykę będę musiał włączyć jakoś.
<laughs> Mówisz?
No, bez muzyki to hopie.
A wiesz, że mam...
Muzyka to...
Ja ci powiem teraz taką rzecz, że ja mam przerąbaną sytuację, bo ja muszę... Bo ja mam tak, że ja mam akurat poty, kurde, y, te, wiesz, ile czasu jeszcze potka ma. O kurde.
Ja też to mam.
I mi-, mikrofon to zasłania.
Już się stwierdziłem, że nie będę cię bił, nie? Nie pozwolę ci się zbudować.
Ale nie rób tak, tryharduj, tryharduj jak zawsze.
Ej, nie, często ci odpuszczam. <laughs>
Wiem.
Nie, serio, muzyka to chłopie plus dziesięć do skilla, nie?
Aj, dobra.
Czy ja sobie włączam muzykę?
Dobra, mamy na tym trybie akurat jeden zero czy dwa zero już?
dwa zero.
No to dwa zero, dobra, lecimy na kolejny tryb.
Bacek.
O, ho, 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 ho. To tutaj jest dla mnie wygrana, widzowie. Ej, mam tarczę? Ale ten mi jej nie zaliczyło.
No tak to jebany tarcz.
Kurde.
Nie no. Weź tarczę to.
Tak. O, dzięki.
Nie masz lawy.
Mam.
Jeszcze masz drugą wyku, ale...
Mam, mam. Kurde, chciałem ci hitnąć akurat. O kurde. Ej, te tarcze są zbugowane.
No tak, dlatego nie mogę grać na tarczy, nie?
Aj, dobra, jeden zero dla ciebie.
No oprócz podziem.
Wszystko. No, no, oprócz tego, bo akurat ja... Kurde. O ty kurde.
I zauważ to, że ja chłopie... Nie mam, ta mam tarczę założoną, ale z niej nie korzystam nigdy, nie? Nie!
To nie, nie zdążę, nie zdążę, nie.
Jest! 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 Jest!
Dobra, dwa zero dla ciebie, stary, lecimy.
Zdążyłem, zdążyłem.
Zdążyłeś, to są...
O! Jest mój ukochany trybik.
O kurde, dobra, G G dla mnie, widzowie. Ale nie poddajemy się, wszystko dla was.
Ja pierdolę. Ale zeza dostałem, nie?
Ja też.
No nie, gdzieś sobie rzucił potki.
<laughs> No, cię trafić, kurde, przez ten speed nie umiem.
Nie, ja spokojnie, spokojnie, ja też dostałem ze Zulca. Aha, zajebiście.
O, dzięki.
Ciebie uleczyłem?
Uuu, tak.
Nie gadaj.
Dobra, lecimy.
I Zezulec plus dwieście, nie?
<laughs>
Zaraz będą memy robione, nie? Bajbus zero Z jeden.
Na... <laughs> Nie, to będzie tam na Craftcube wtedy. Jak znowu napiszę podanie, to wiesz.
Tak, pamiętajcie, Baj...
Ba...
Bajbus zero Z jeden.
Tak, a też możesz przy okazji opowiedzieć coś o sobie. Bo jesteś pierwszym gościem na kanale.
Klasa, nie? To się szanuje.
Nie.
Ogólnie tego już przekopałem z jakieś siedemdziesiąt razy. Za każdym razem się broni tarczą. I ogólnie to jest Mateusz.
Tak masz na imię? Żebym tego...
To ja mam na imię Mateusz, no. Ja nawet nie wiem jak ty...
To akurat tego nie wiem.
Ja nawet nie wiem jak ty miałeś na imię. W sensie jak masz, bo ty mi też nie mówiłeś.
Ja mam Kacper. Ty.
Czyli idealne imię dla dwóch babiarzy, ty. <laughs>
Spadaj. Bo ja...
Dobra, to się napotuję przy okazji.
Czekaj. Ja sobie przygotuję aspen te potki, bo kurde, wszystko porozpierdzielane w tym. Czekaj, o.
I mam cię nie bić. Nie wnikam, co to są za niektóre hity.
A...
Nie. No. Popier... E, powali mnie z Spotify'em zara.
Czemu?
No muzyka mi się zatrzymała.
Dobra, dajmy sobie przerwę, czekaj. No daj se. To zrób se, żeby nie było, że kac, KacLa oszukuje.
Każdy z Was może zadecydować o przyszłości każdego filmu na tym kanale na YouTube. Wystarczy, że w kanale propozycja na serwerze Discord, Stacja Błysku, napiszecie swoją propozycję. Przypomnę o tym, jaką mamy współpracę aktualną i to na tyle.
Pa, czekaj, tylko sobie muzykę włączę, nie?
Wracamy.
Ja czuję, chłopie, muzyka dodaje skilla. Bez muzyki nie ma dobrej klepy, tak? Pamiętajcie, na wszystko trzeba mieć wymówkę.
<laughs> Dokładnie, dokładnie, widzowie, trzeba.
Bez wymówki nie ma życia. Dobra, jestem już gotowy.
Czasem...
Aha, ty seta wypatrz.
<laughs> No tak, no. Co ja mam robić?
No dobra.
<laughs> Mam czekać jak, nie, jak upuść?
A ja mówiłem, że muzyka skilla dodaje.
O ty kurde.
Ty, bo ja ci bez potek biję.
A ty też sejesz, dobra.
Nie, ja sobie po prostu muszę pasy głodu napełnić, wiesz?
Ja też. O kurde, nie ma potek.
No nie! Myślę, że w ogóle już nie masz.
A kurde, nie. Ja pierdzielę. Stary G G.
Jest. Chodź tu.
Ja już nie mam...
O ci trzysta sześćdziesiąt zadupiłem, ty.
Nie, bo ja czemu nie mówisz, że ja cię bez tego klepię?
No co ja jestem?
<laughs> Żeby nie było. Nie oszukujemy, widzowie. Film nie jest ustawiony pod...
No nie!
No nie! Potki mi nie zaliczyło.
E, ja też sobie właśnie muszę rzucić.
O kurde, ale ty mnie klepiesz.
Czy tobie... Czy tobie już trzy toty padły?
Tak.
Ha.
jeden zero. Ale długo się biliśmy, kurde.
No tak, i pamiętam, że jeszcze drugi raz to samo, nie?
O, no, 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 takie mamy zasady, że gramy do dwóch wygranych, widzowie. Bo chyba zapomniałem to wspomnieć o tym.
Albo do trzech, jeżeli któryś z nas wygra, w razie co. W drugiej bitce.
Jak do trzech.
No w drugiej bitce.
A to tak, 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 ale do dwóch wygranych, że jako ten. Czekaj, bo ja potem nie wziąłem, czekaj, bo ja się zastanawiałem nad tym, to nie jest takie łatwe, stary, proszę cię.
Życie nie jest proste, tak?
Nagrywanie, ty, ty nie nagrywasz, to wiesz. Ty nie wiesz, jakie to są problemy tu.
Jak nie? Jak nie nagrywałem, jak mi dzieci śpiewają za kasę. Jak jeszcze...
Jak, co?
<laughs> Śpiewałem jak mi dzieci. W sensie nagrywałem, jak mi dzieci śpiewają za kasę na CraftCube, jak jeszcze nie byłem w administracji. Taka... Taki fun fact. Jakby ktoś się pytał o mnie więcej.
Aż się boję, co, co tobie jeszcze będzie.
<laughs>
E, widzowie, pamiętajcie, jeden zero y, ten. Na razie, o kurde, o kurde, nie popatrzyłem się na ten.
Też mam taki bardzo częsty błąd, wiesz? Ja też bardzo często nie patrzę na to, ile mam na secie. Ostatnio się z typem biłem, nie?
No.
To wyobraź sobie, że się skapnąłem dopiero o banie, nie?
No.
Jak miała cztery użycia.
O kurde, to chociaż tyle dobrze. No, czemu ja nie mogę chycić?
No szybko sobie zleciałem.
Ej, ten serwer jest zbugowany.
Tak chcesz, to może zaraz zmienić. Uleczyłem cię chyba.
Tak.
Nie, ja mam z... Potki, potki, potki. Stary, na półtora serca wyryb. Zjeść muszę, bo spina już nie mam.
Ja też. <laughs> Ja też.
Pofniesz po to, żeby się uleczyć, tylko żeby mieć pasek głodu zapełniony.
Tak.
Ja pierdolę, ale będą memy od twoich widzów, nie?
Aż się boję, co będzie na Discordzie.
Też się boję.
Bo już ludzie na P V mi nieraz coś wypisują, ale nie mogę to powiedzieć, bo oczywiście family friendly content.
<laughs> Chyba każdy wie, o co chodzi, tak? Ja tak samo mam.
A możesz opowiedzieć, jak się czujesz w administracji CraftCube'a?
A bardzo dobrze, jest git. Nie, nie mam na co narzekać, tak szczerze.
Chłopaki bardzo dobrzy?
Tak. Zwłaszcza... No w sumie są dobrzy, no.
No to się cieszę. Więc nie tak jak niektórzy mi na live pisali, że CraftCube jest do gdzieś.
Nie ma na...
Czekaj, czekaj, czekaj. E, bo zapomniałem jedną potkę rzucić. Dobra.
Nie, jest git. Polecam dołączyć. Tak szczerze.
A jakie są wymogi?
Posiadanie szesnastu lat, mutacji i premka.
A dlaczego premka?
Żeby wam się nikt na konto nie włamał. I zarąbiście, bo nie ma potek.
<laughs>
I właśnie skończyły mi się całkowicie potki. Na heala. Ty no i gadasz, że ty ze mną na depacie wygrasz.
Pierwszy raz w życiu chyba.
Jak coś, to na CraftCube nie macie żadnych wycieków ani nic, nie? Żadnego wycieku jeszcze nigdy nie było.
O.
No nie, gdyś wpadł w tego weba, byłoby chłopie Bailando.
Tak. A nie tak jak niektórzy na kanałach głosowych mówią.
Kurde, niech daje jak najszybciej krystale, nie? Bo krystale to są niezłe jajca.
Ty, a jak ty mnie na potach robisz, człowieku.
Bo ty masz jeszcze potki na heala?
Tak.
A ja nie mam. Dobra, czekaj, bo ja chcę pasek głodu, muszę w końcu napełnić. Już miałem chłopie trzy...
Czekaj, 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 czekaj. Dobra.
Już miałem trzy i pół pasku głodu.
<laughs> Znaczy mogłeś mnie atakować, bo potem widzowie powiedzą, że a, e, film ustawiony.
Gdzie ty masz jeszcze potek tak w ogóle? No nie, no jeszcze masz?
Tak.
Nie, muszę ci zbić jedno te... Nie, nagle mam zezulce, nie? Git. Dobra, zostały mi ostatnie potki, tak szczerze. Na siłkę i speeda.
A powiem ci, że mi jeszcze dwie fajne potki e, zostały.
Na heala pewnie.
Tak.
Ja pit. Dobra, ja jestem już gotowy.
O ty kurde, tak?
No co, no żeby nie było, że jakiś film jest ustawiony zaraz, nie? Czy ci widzowie nie oskarżyli.
No dobra. Ty, bo sad ci chyba pada. Kurde!
Ty miałeś już czerwoną banię jak coś.
Tak, wiem. Yy, tak, widzowie, jestem słaby w P V P.
No nie.
Dob- dobrze o tym wiecie.
Ale spokojnie, jestem w trakcie nauczania go.
<laughs> Dziękuję bardzo za informację. E, dobra. Czekaj, potki.
Nie! <laughs> Widziałem.
Co zrobię?
Widziałeś tą siłkę?
Widziałem akurat kątem oka, więc jak montażysta to zauważył to, to proszę z- zobaczenie. Czekaj, potki.
Nie!
A ty akurat tak kątem oka.
Proszę, proszę oddaję tego do filmiku, nie? Nie mówię, wywalaj mi z tą tarczą, nie? Weź se totę. Masz totę.
Gdzieś, gdzie ty jesteś? Ty jesteś na drzewie? Aha, nie tepło cię.
Tepło.
To czemu ty tutaj jesteś?
Dwa razy perłę rzuciłem.
Aha. Ludzie w komentarzach piszcie KacLa, odłóż tarczę, nie? Błagam was. Hashtag KacLa odłóż tarczę. Jak każdy, kto napisze hashtag KacLa odłóż tarczę, polajkuję mu ten komentarz, nie? Przysięgam.
Kur...
Dobra. Stary, patrz, poprzednią rundę temu ci rzuciłem tak potkę, nie?
<laughs>
Nie, wywalasz mi z tą tarczą, nie?
Kurde.
O dobrze, w końcu dałeś totem, w końcu dałeś totem, git.
Co, ty też dajesz?
No w sensie ja zapomniałem w ogóle o tym, że tarczę założę.
<laughs>
<laughs> Także wiesz.
No.
Ja, ja wiem, że ty masz... Ja wiem, wiedziałem, że masz loa.
No, czemu? Kle...
Nie, no gdyby... <laughs> Ta, spocony Maciuś idzie płakać, nie? Ja ci mówię.
Tak.
Ty próbowałeś z, z siekiery dupnąć, czy mi się wydawało?
Nie. Ale powiem ci, że stres mam z tobą granie teraz.
Spokojnie, tylko ty.
Kurde, perła mnie zabiła.
Jest.
Albo ty zdążyłeś kiknąć.
Ja cię zabiłem, ja cię zabiłem, no.
No.
Dobra, to było to. <laughs> O, wiesz co jest, wiesz co jest kolejne?
Krystale. Krystale.
<laughs> Tak.
Dobra, upokorz mnie. Pokaż swoją dominację. Na tym trybie.
Ja sobie szybko E Q ustawię. Dobra, już mam ustawione E Q. Gdzie ty jesteś?
No ja też.
Ty, bo totem ci padł jak coś, nie?
Aha, nie zauważyłem nawet. <laughs>
Bożeś mnie ode mnie, ty.
U kogoś to to padł. Kurde, nie zdążyłem się tepnąć.
Oj, komuś tam ten padł. I będziesz mi tak cykał cały czas te perełki? No nie.
Powiedz mi, prawym to się robi na te anchory? Bo ja tego nie pamiętam.
Ta, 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 glowstone'em na pra glowstone'em prawy, ale do, glow do Anchora nie potrzebujesz jak coś czterech. No i teraz naciśnij na przykład mieczem prawy, tylko zabuduj się blokiem. To ci mniejsze H P zada. No i...
Czekaj, bo ja aż to muszę zobaczyć. Aha.
Widzisz? No i mniejsze...
Kurde, dobra.
Nie, dobra, nie będę tego budował. Bo odłożyłeś tarczę!
Pamiętam, że to idzie na...
Ajaj, brawo. Sorry, to...
Eee...
To, to spodniety, że odłożyłeś tarczę, nie?
<laughs> Widzowie, możecie sobie tylko sami przetłumaczyć, co tam mogło być.
To piękna budowla.
Ej, czemu mi...
Nie wiem, czemu ty mi kilofem próbujesz bić, ale dobra.
O kurde.
Ani razu mnie hitnąłeś.
Tak, bo od razu taki ten, dawaj jeszcze raz, no.
Nie, dobra, ale to, że ty od...
A umiesz e, grać e, speed, nie speed bridge'a, to był bridge, bridge? Ten tryb, co masz taki most i ten?
Że... A, że takie się biegnie do czyjejś bazy, ta? I się wskakuje.
Tak, że biegniesz, biegniesz, no, no, no i masz taki most.
Aha, no to ogarniam to w miarę, a co? W sensie kiedyś biegałem.
A no to byśmy mogli zrobić taki bonus. Wytnij to i zostaw to na sam koniec, e, to co mówiłem. Kurde.
Yep.
Kurde.
A chuj to wodę sobie ją bierz. I takie nie zamurowałeś. Stary mamiu, normalnie.
L, napiszę, kurde, no, no to L. Nie wiem czemu, ale są chyba takie bugi po prostu.
Nie, czemu wziąłem tarczę do drugiej łapki, skoro i tak wiem, że jej najpewniej nie użyję. Chodź tu.
Kurde.
Git.
Dobra, nie, wystarczy, to ja nie umiem grać. Dobra, yy, dawaj kolejny tryb, widzowie.
O, na, następny jest normal.
O kurde, dobra.
Ej, ale na strefę umieją podobnie, także wiesz.
No.
Te bloki kurwa postawię.
No ty musiałeś.
No tak, jak tu bloków nie mamy.
<laughs> Ile ty masz serc?
Tutaj ci już powinno pokazywać.
No nie pokazuję właśnie.
Czekaj, se... Oj.
Ale strefa, ale
A, no ty, ze strefy nie mogłem wyjść.
Ale ci teraz strefę założyłem.
Myślę, że obydwoje jesteśmy tak samo w strefie, nie?
Tak.
Nie no, tutaj twoi widzowie na mnie liczą chłopie, nie?
No, wiadomo, że na KacLa nigdy nikt nie życzy a dobrego, a na, na, na wiesz, gości odcinka to już tak.
Ja nie. Tak zazwyczaj jest chyba u każdego twórcy.
A